<clears throat> Dzień dobry widzowie, dzisiaj porozmawiamy sobie o rumie z Jamajki. Ale najpierw przypominam, że można już kupować specjalne świąteczne zestawy prezentowe, takie jak łycha z karawką, czy zestaw klasztornych holenderskich piw trapistów z dedykowanym szkłem. Oraz oczywiście przypominam o tym, że możecie zamawiać u mnie dedykowane stroiki świąteczne. Natomiast przechodząc do tematu dzisiejszego lanego poniedziałku, porozmawiamy sobie o rumie z Jamajki. Zazwyczaj jeśli przedstawiam rumy, to rzadko kiedy one właściwie są z Jamajki. Raczej rumy kojarzą się jednak gdzieś tak alkoholowo przynajmniej z Dominikaną, z Barbadosem, z Martyniką, Saint Vincent, Brytyjskie Wyspy Dziewicze. Ta Jamajka wcale nie jest jakoś tak wybitnie popularna, zwłaszcza gdzieś w tej płaszczyźnie tych rumów takich bardziej rozpoznawalnych i z wyższej półki. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie o piętnastoletnim rumie T. SONTHI, którego opis stawia nacisk na to, że pochodzi z renomowanych destylarni Hampden Estate i Worthy Park. Z etykiety możemy dowiedzieć się, że jest to rum extra old starzony przez piętnaście lat w beczkach z amerykańskiego dębu po bourbonie oraz później jest jeszcze dodatkowa, dodatkowa maturacja, dodatkowe finiszowanie o bliżej nieokreślonym czasie w beczkach po winie wzmacnianym Porto. Chwalą się tym, że nie jest tutaj dodany żaden barwnik, kolor jest naturalny prosto z beczki. Wiemy, że ten rum jest delikatnie dosładzany, wiemy, że jest z melasy cukrowej, no i podobno ma się odznaczać bardzo owocowymi niuansami. Ma być marakuja, ma być ananas, ma być banan, stąd dzisiaj też jest banan przy tej degustacji, no więc nie pozostaje nic innego jak sprawdzić, czy nie robią nas w bambuko. No i muszę powiedzieć, że pachnie to naprawdę obiecująco, owocowo, kandyzowanie i deserowo, więc prawdopodobnie w kwestii przynajmniej tych owocowych akcentów rozczarowania nie będzie. Muszę przyznać, że naprawdę bardzo podoba mi się etykieta tego trunku, ponieważ ona no tak nawiązuje właśnie do takiej mapy pirackiej, mapy skarbów. Jest ta trupia czacha z zasłonką na oko, z tą czapeczką piracką, ten Jolly Roger. No i to co najważniejsze, czyli woltaż, a woltaż to czterdzieści trzy przecinek cztery procent alkoholu. Dlaczego jest taka moja dziwna reakcja? Bo przez moment miałem wrażenie, że ten rum leje się różowy, ale on naprawdę dostaje jakichś takich lekko wrzosowych refleksów pod światło. Pierwszy raz widzę coś takiego, ciekawe. Pachnie deserowo. Natomiast dlaczego warto zawsze powiedzieć o tym, że ma te czterdzieści trzy przecinek cztery? Ponieważ daje nam to nadzieję, że ktoś podczas produkcji tego rumu ogarnął, że W tym woltażu jest bardziej ekspresyjny, bardziej ekstraktywny, stąd możemy jakby oczekiwać niejako, że ten rum jest wyższej jakości i rzeczywiście robiony, że tak powiem, z pasją, a nie standaryzowany na sprzedaż w wysokim wolumenie. Ten alkohol w nozdrza tak nie bije. Mamy tutaj troszeczkę jakichś takich faktycznie kakaowo-czekoladowych, nawet bym powiedział, akcentów. Gdzieś jakichś takich bardzo mocno kandyzowanych, wypieczonych tych owoców, ale powiem szczerze, czy tutaj ja czuję banana? No nie, ewidentnie nie. Czy czuję tu marakuję? Czuję owoce, ale bardziej bym powiedział, że to są takie owoce gdzieś około śliwki w czekoladzie, aniżeli marakuja. Ananas tym bardziej nie. No tutaj dla porównania mam rum, który jest macerowany w Queen Pineapple, no i to jest ananasowe. Jakby aż wali po nozdrzach, jakbym otworzył puszkę z ananasami. Tutaj kompletnie jakby nie ta stylistyka, nie ta charakterystyka. Niemniej jednak jest ona bardzo kusząca. Nie wiedząc, co to jest, chętnie bym spróbował. Pomimo tego, że ten rum spędza piętnaście lat, co jest to całkiem już takim solidnym wiekiem w tej beczce, to te akcenty takie drugo- i trzeciorzędowe charakterystyczne dla beczki wcale tutaj nie są jakieś mega wybijające się z tej kompozycji. Powiedziałbym, że jeśli chodzi o sam zapach, jest to naprawdę rum bardzo stonowany i wyważony. Zobaczmy zatem, jak to się prezentuje w mordzie. Kurczę, kawał dobrego. Chwila, moment, bo chyba się pospieszyłem z niektórymi rzeczami. W smaku wyczuwalne są nuty dojrzałych owoców, zwłaszcza banana i ananasa przeplatane pikantnym dębem. Klarowne aromaty marakui, banana i słodkiego ananasa. Nie no, ja powiem tak, to może ktoś podmienił etykiety, bo to w ogóle nie, to w ogóle nie jest ten styl. Wiecie, no na przykład taki ananasowo-marakujowo-bananowy rum. To był Rum Merchants French Overseas, to, to była eksplozja takich aromatów. Tak jak tutaj ten Union Queen Pineapple. To jest eksplozja takich aromatów. Tam gdzieś rzeczy dookoła Millonario Cuichi, dookoła Passers Rama Spice, to, to są rzeczy, gdzie jest banan, rum bambu, tak? To to jest coś też temat, gdzie można powiedzieć, że jest taki efekt jakiegoś takiego kandyzowanego banana. Natomiast tutaj mamy owszem bardzo przyjemną słodycz. Ten rum jest w ogóle mimo czterdziestu trzech przecinek cztery procent alkoholu bardzo przyjemny w ustach. Ma od razu taki słodki, taki wygładzający jakby taki pędzelek wjeżdża na język. I dopiero potem rzeczywiście pojawia się jakaś taka lekka nuta pikantności, ale bliżej nieokreślonej. Nie powiedział, że to jest, wiecie, jak w przypadku Don Papy Mascara, pikantność kapsaicyny od papryczki Siling Labuyo, czy nie wiem, pikantność pieprzu, czy dajmy na to pikantność na przykład dębu, czy pikantność tytoniu. W ogóle tutaj tego nie ma. Zresztą bardzo jest lekki finish, który właśnie jest Nie tytoniowy, nie dębowy, tylko raczej taki słodkawy. Przyznam szczerze, że trochę trudny do oceny jest dla mnie ten rum, bo on jakby ma kategorię, ale już nie ma tych jakby podkategorii, tych takich szufladek, nie? Jakby ten rum jest słodko-wytrawny, ale ciężko powiedzieć, czemu słodko i czemu wytrawny, bo tak, orzechowości w tym nie ma. W ustach jest głównie słodycz i głównie jakby wpływ beczki, ale ten taki najprostszy. Dlaczego część z Was może myśleć, że ja się na przykład teraz plączę w zeznaniach i tak dalej? Tutaj jest smak drewna i beczki, ale w wysokiej jakości alkoholach beczka potrafi dodać wanilię. Pokażę Wam coś, żeby, żebyście wiedzieli, że nie gadam farmazonu. Leksykon smaków z kursu W S E T trzy, który zdawałem. I tutaj mamy coś takiego jak drugorzędowe i trzeciorzędowe aromaty, nie? I mamy na przykład, co tam dają drożdże, co daje konwersja malolaktyczna i co daje beczka, bo to jest dosyć uniwersalne, no bo drewno jest jakby no, wszędzie identyczne, nie? No i drewno może dać tam wanilię, może dać tam goździki, może dać tam gałkę muszkatałową, może dać tam kokosa, może dać nam butterscotch, trochę nie wiem co to jest, ale coś tam maślane. To, tosty, cedr, palone drewno, tytoń, dym, czekolada, kawa. To mamy na przykład suszone owoce, drewno, takie wanilia, nie, o, na przykład w bourbonie, nie, to bardzo często właśnie jak jest whisky finiszowana w beczce po dobrym bourbonie, czy tam ogólnie jest dobrze zrobiona, to będziemy mieli bardzo często wanilię, taką żywiczną dębowość i tytoń, nie? I to są jakby takie trzy rzeczy, które daje drewno, które można wymienić, a tutaj jest po prostu drewno. Nie ma tych jakby dodatkowych, tych takich aromacików dookoła tego wszystkiego. Także to jest bardzo proste, zbalansowane, jeśli chodzi o stosunek słodyczy, mocy i wytrawności. Nawet powiedziałbym, że delikatnie przechylone w stronę tej słodyczy, bo jednak to jest bardzo przyjemne w ustach i bardzo łagodne w ustach. Absolutnie nie ma ciężkiego finiszu, absolutnie nie ma tytoniowego finiszu, absolutnie nie ma ostrego finiszu, nie ma żadnej żyletkowości. Kompletnie nie czuję tych owocowych rzeczy. Bardziej bym powiedział, że jak już to właśnie czekolada z dżemem, jakimś frużeliną, takie mało wyraziste. Co jednak gra moim zdaniem na niekorzyść tej butelki, bo ona wcale nie jest taka tania i ona kosztuje, słuchajcie, dwieście osiemdziesiąt złotych. To jak za dwieście osiemdziesiąt złotych to wręcz uważam, że jest to kasztan. Ale taki pijalny kasztan, taki, że nie do wylania, nie że boli, tylko po prostu jakby jest... To jest dla mnie rum, który powinien kosztować maksymalnie osiemdziesiąt złotych, nie? No on jest dobry i niedobry jednocześnie. Jest smaczny, można go się napić z przyjemnością, nie krzywi ryja. Jest przyjemna słodycz, jest potencjał do drinków, ale nie za te pieniądze po prostu. No za te pieniądze oczekiwałem czegoś miliard razy bardziej złożonego, rozbudowanego, wielowątkowego, wielowarstwowego. No po prostu, że będzie lepsze, nie? No ni cholery.
Ja tego nie widzę. Jeśli ktoś z Was to pił, dajcie mi znać, jakie były Wasze odczucia na ten temat. A ja przypominam o możliwości zrobienia zakupów w moim sklepie alkopolo by Alan Ptak przy ulicy Bieszczadzkiej dwa w Gdyni. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, napisać komentarza, kliknąć w przycisk subskrybuj, aby być na bieżąco oraz przypominam o możliwości wsparcia mnie przez platformę Patronite. A ja się z Wami żegnam. Do następnego i z fartem.